Nazywam się Alfreda Piątek. Dla dzieci Babcia Ala. Przeczytam Wam bajkę pod tytułem Czerwony Kapturek. Tę bajkę czytała mi moja babcia Ewa. Była raz mała dziewczynka, którą kochał każdy, kto ją tylko ujrzał, a najwięcej kochała ją babcia. Nie wiedziała wprost, co jej dać. Pewnego razu podarowała jej kapturek. To takie nakrycie głowy. Kapturek z czerwonego aksamitu. A dziewczynce tak się ten kapturek podobał, że nie chciała nosić żadnego innego. To też nazwano ją Czerwonym Kapturkiem. Pewnego razu rzekła mama do Czerwonego Kapturka: Oto masz, dziecko, w koszyczku placek i flaszkę wina. Zanieś to babci, która jest chora i słaba i ucieszy się bardzo tym podarunkiem. Idź zaraz, póki nie ma wielkiego upału. A idąc, nie biegaj i nie zbaczaj z drogi, bo mogłabyś upaść i stłuc butelkę. Kiedy wejdziesz do pokoju babci, nie zapomnij powiedzieć dzień dobry i nie rozglądaj się po wszystkich kątach. Zrobię wszystko, jak każesz, przyrzekł Czerwony Kapturek. Babcia mieszkała w lesie o pół godzinki drogi od wsi. Kiedy dziewczynka weszła do lasu, spotkała wilka. Ale Czerwony Kapturek nie wiedział, że to takie złe zwierzę i nie bał się go. Dzień dobry, Czerwony Kapturku, rzekł wilk. Dzień dobry, wilku, odparła dziewczynka. Dokąd to tak wcześnie? Do babci. A cóż tam niesiesz w koszyczku? Wino i placek mamusia upiekła wczoraj, posyła więc trochę chorej babci, żeby sobie podjadła i sił nabrała. A gdzie mieszka twoja babcia, Czerwony Kapturku? O, to jeszcze kwadrans drogi stąd. Daleko, w lesie. Pod trzema wielkimi dębami stoi chatka otoczona leszczynowym żywopłotem. Na pewno tam trafisz, rzekł Czerwony Kapturek.
Wilk zaś pomyślał sobie: to młode, kruche stworzonku lepiej mi będzie smakować niż stara babcia. Trzeba sobie sprytnie poradzić, żeby obie zjeść. Idąc kawałek drogi u boku czerwonego kapturka, wilk rzekł: spójrz, jak pięknie kwitną kwiaty dookoła. Dlaczego nie zbierzesz kilku dla babci? I zdaje się, że nie słyszysz, jak słodko śpiewają ptaszki. Idziesz prosto przed siebie jak do szkoły, a w lesie jest przecież tak uroczo. Czerwony kapturek otworzył oczy, a widząc promienie słońca tańczące wśród drzew i całe łany kwiatów, pomyślał: babunia ucieszy się, gdy jej przyniosę ładny bukiecik. Jest jeszcze dość wcześnie, zdążę na czas. I pobiegła w las, szukając kwiatków. A gdy zerwała jeden, wnet dalej spostrzegła inny, jeszcze piękniejszy. Biegła więc za nim i coraz głębiej wchodziła w las. Tymczasem wilk pobiegł prosto do domku babci i zapukał do drzwi. Kto tam? Zapytała staruszka. To ja, czerwony kapturek. Przynoszę babci ciasto i wino. Otwórz, babciu. Naciśnij klamkę, rzekła babcia. Za słaba jestem, aby wstać. Wilk nacisnął klamkę, drzwi otworzyły się, a zwierz zbliżył się bez słowa do łóżka babci i połknął ją. Potem ubrał się w jej koszulę i czepek i położył się do łóżka. Kiedy czerwony kapturek nazbierał tyle kwiatów, że już ich nie mógł unieść, przypomniała sobie nagle babcię i pobiegła szybko do jej domku. Zdziwiła się bardzo, że drzwi są otwarte, a wchodząc do pokoju pomyślała: o Boże, tak jakoś straszno tutaj, a przecież zwykle chętnie chodzę do babci. Dzień dobry, zawołała, ale nie otrzymała odpowiedzi. Zbliżyła się więc do łóżka i popatrzyła. Ujrzała babcię, która miała czepek mocno naciągnięty na twarz i bardzo dziwnie wyglądała. Ach, babciu, dlaczego masz takie wielkie uszy? Abym cię lepiej mogła słyszeć. A dlaczego masz takie wielkie oczy?
Abym cię lepiej mogła widzieć. A dlaczego masz takie wielkie ręce? Abym cię lepiej mogła objąć. A dlaczego, babciu, masz taki brzydki, wielki pysk? Aby cię łatwiej zjeść. I w tejże chwili wilk wyskoczył z łóżka i połknął biednego czerwonego kapturka. Gdy wilk zaspokoił już swój apetyt, położył się z powrotem do łóżka i wnet zasnął, chrapiąc głośno. Młody myśliwy przechodził właśnie koło domu i pomyślał, jakże chrapie ta staruszka. Muszę zajrzeć, czy jej się coś złego nie stało. Wszedł więc do izby i ujrzał na łóżku śpiącego wilka. Oto cię znalazłem, stary szkodniku, zawołał myśliwy. Dawno już ciebie szukałem. I chciał nabić fuzję i zastrzelić wilka. Ale pomyślał sobie, że wilk mógł połknąć babcię i można ją byłoby jeszcze uratować, więc nie strzelił, lecz wziął nożyczki i rozciął śpiącemu wilkowi brzuch. Natychmiast wyskoczył czerwony kapturek, wołając: ach, jakże się bałam, tak ciemno było w brzuchu wilka. A potem wyszła i babcia, żywa jeszcze, ale ledwo dysząca. Czerwony kapturek przyniósł prędko kamieni, którymi napełnili brzuch wilka. Kiedy zwierz się obudził, chciał uciec, ale kamienie były tak ciężkie, że padł zaraz jak martwy na podłogę. Wszyscy troje ucieszyli się bardzo. Myśliwy ściągnął z wilka skórę i poszedł z nią do domu. Babcia zjadła ciasto i wypiła wino przyniesione przez kapturka. A dziewczynka pomyślała: odtąd nigdy nie będę biegała po lesie, gdy nie będzie obok mnie mamusi.